Dzień dobry, dzień dobry. I śnieg się stopił. Tyle było śniegu, taki był mróz. I akurat klasycznie końcem roku pogoda wiosenna. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz opowiem wam, powiem wam słów kilka na temat ściółki, na temat ściółkowania w kurnikach, na temat tego, czym w kurnikach y, można ściółkować, co stosujemy jako ściółkę w kurniku, a także podzielę się z wami moim prywatnym, własnym doświadczeniem y, z tego, jaka ściółka spisuje się najlepiej, a jaka najgorzej, przynajmniej u mnie. Powiem wam także, co to jest głębokie ściółkowanie, jakie ma zastosowanie i czy Kazik sobie pozwala na nie. Ale póki co wypuszczę kury. To jest najgorsza, najgorsza, słuchajcie, najgorsza pogoda, kiedy po takich roztopach stopi się śnieg, to na wybiegach jest pełno kurzych odchodów. Jak to dobrze, że ja przed, przed nadejściem tych mrozów przeorałem wybiegi, także nie ma tragedii. Pierwsze wychodzą z kurnika koguty i lepiej niech zakładają takie jak ja mam buty, bo straszne jest błoto dzisiaj na wybiegu, a to dlatego, że nie ma śniegu. A jako drugie wychodzą już nioski. Jestem ciekaw, czy wyciągnęły jakieś wnioski, bo wczoraj nie dały żadnego jaja. Wychodzić, wychodzić. Dzisiaj bez plebiscytu. Nawet nie zwróciłem uwagi, która wyszła pierwsza, ale chyba nie czarna. Zauważyłem tutaj wczoraj, że jedna kura zaczyna zachowywać się jak kwoka. O, i proszę bardzo. Kolejna kwoka. No nie mogę. Ile stopni? piętnaście stopni. W kurniku jest piętnaście stopni. A wy gdzie tam? A wy po co? Wracać. I co ja teraz mam z tym zrobić? Wracaj, jesteś, jesteś tak upasiona. No patrzcie, jaka niesforna kura. O co chodzi, że jej tak wisi ten, ten kuper, co? Upasiona chyba jest. Inne kurki takie zgrabne, a u tej tęczanki kuper tak wisi. Jeśli macie wiedzę na ten temat, co to może oznaczać? Co to jest? Czy to znaczy, że kura jest zapasiona?
Zobaczcie. Porównajcie sobie z innymi kurami. U tamtej naprawdę ten kuper wisi taki ciężki, duży, prawie do ziemi. Co to może oznaczać? Ale dobrze. Idę już wypuszczać kochiny, bo robią mi przez okno różne miny, że chcą wyjść z kurnika i zobaczyć Kazika. Wychodzić, wychodzić. Witamy. Cześć, Krysia. Zabieraj się do jedzenia i nie bój się, bo ja sam w strachu. A tutaj najmniejsza. <laughs> Najmniejsza ze wszystkich Sławcia, a zajada, aż jej się uszy trzęsą. Sławcia, mam nadzieję, że ty nie będziesz kogutem, co? A Halinka chyba, a Halinka chyba się pierzy. Słuchajcie, bo jakaś taka chuda, wynędzniała, malutka się wydaje. Co? Nie sądzicie? Tak. Widać wyraźnie na jej szyi pałki nowych piór i na łapach. Także dlatego, Halinka, jesteś taka mizerna. Więc jedz, bo jedzenie masz dobre. Natomiast przechodząc do tematu dzisiejszego odcinka, a więc ściółkowania w kurniku, nie będę tutaj przedstawiał żadnych filozofii i powiem bardzo prosto. Co prawda mówiłem o tym już pewnie nie jeden raz, ale dla nowych widzów nie zaszkodzi zrobić małej powtórki. Ja w swoich kurnikach stosowałem jako ściółkę siano, słomę oraz trociny. Yy, drewniane takie, wiecie, drobne drewniane trociny. Najgorsze było siano, a najlepsze okazują się trociny. Słoma jest, powiedzmy, że tak po środku, ale daleko, daleko za trocinami. Siano bardzo szybko robiło się mokre, bardzo szybko w kurniku robił się po prostu taki gnój. Słoma wytrzymywała trochę dłużej, ale już po tygodniu również było mokro, śmierdząco i nieprzyjemnie. Natomiast trociny wytrzymują o wiele, wiele dłużej. W okresie letnim trociny potrafią wytrzymać nawet wiele tygodni. Ja wiem, że są jeszcze różne inne rodzaje ściółki, natomiast z tego, co ja stosowałem, to są to właśnie te trzy, które wymieniłem.
A co do ściółkowania głębokiego, bo ktoś doradził mi w jednym z komentarzy, żebym nie usuwał ściółki z kurnika, tylko dosypywał więcej i więcej i więcej i wtedy w kurnikach będzie cieplej. Czyli y, miał na myśli tak zwane ściółkowanie głębokie. No moje kurniczki są za małe do tego, aby stosować ten rodzaj ściółkowania, czyli ściółkowanie głębokie. I to przynajmniej z dwóch powodów takiego ściółkowania stosować nie mogę. Pierwszym powodem jest to, że te kurniki są po prostu zbyt małe, aby stosować głębokie ściółkowanie. Dlatego, że tak zwana głęboka ściółka, która rzeczywiście powoduje, że w kurnikach yy, podnosi się temperatura. Głęboka ściółka to jest dwadzieścia, trzydzieści nawet centymetrów ściółki. I dopiero wtedy ta ściółka zaczyna wytwarzać ciepło. Następuje proces podobny do procesu na przykład, który zachodzi w kompostowniku. Kiedy skosicie trawę i wyrzucicie ją do kompostownika, to spróbujcie na drugi dzień włożyć do takiej trawy rękę tam do środka, albo kiedy yy, skosicie trawę i ułożycie ją w taką pryzmę. Ta trawa również w środku się nagrzewa, zachodzą procesy, podczas których podnosi się temperatura i podobnie ma to miejsce w przypadku, kiedy w kurnikach stosuje się głęboką ściółkę, sypie się najczęściej słomę. Ta słoma zaczyna się w dolnych warstwach ściółki, zaczyna się rozkładać i efektem takiego procesu jest temperatura. Natomiast moje kurniki są zbyt małe, aby stosować taką warstwę ściółki, chociażby z tego względu, że zasypałbym gniazda. Drugi powód, słuchajcie, drugim powodem, dla którego ja tutaj takiej głębokiej ściółki nie mogę stosować, jest to, że przy głębokim ściółkowaniu wytwarzają się, wytwarzają się również szkodliwe gazy. Ci z Was, którzy mają duże kurniki, do których mogą dorzucać sobie na podłogę taką grubą warstwę ściółki, dobrze wiedzą, jaki zapach mają te gazy. No niezbyt przyjemnie pachnie w kurniku. Zresztą, jaki niesprzątany kurnik ładnie pachnie? Żaden, a tym bardziej taki, w którym ściółka kompostuje, w którym ściółka gnije. Zapach w takim kurniku przy wejściu gryzie w nozdrza. A więc moje kurniki są zbyt małe, aby stosować tego typu ściółkę, bo najzwyczajniej w świecie moje kury potrułyby się tymi gazami. I to tyle w temacie, słuchajcie, moi drodzy.
To tyle w temacie ściółkowania. No zobaczcie, pogodę mamy wiosenną. Kurki za chwilę wyjdą na tak zwany zielony wybieg. Ci z Was, którzy jeszcze nie wiedzą, cały ten teren, który tutaj pokazuję, aż tam do tego tunelu foliowego, ten teren należy do moich kurek. Kurki wychodzą przez to oto małe przejście. Tak więc ci z Was, którzy myśleli do tej pory, że moje kurki żyją tylko na tych malutkich wybiegach, no to już wiedzą, że, że tak nie jest. I wypuszczam. Wypuszczam kurki na zielony wybieg, a my idziemy do pana mecenasa, do loży V I P ów i promotorów. No i tak, czekałem na kuriera, czekałem, bo chciałem wam pokazać, jakie jedzenie zamówiłem dla kur. I teoretycznie myślałem, że dzisiaj y, dotrze do mnie przesyłka. Zrobiło się ciemno, przesyłka nie dotarła, więc mam nadzieję, że uda mi się chociaż podziękować V I P-om i promotorom, że uda mi się podziękować sponsorom dzisiejszego odcinka. A sponsorami dzisiejszego odcinka są pani Bożenka oraz pan Sławomir Stankiewicz. Ale nie tylko. Jest również Aurora Borealis. Kolejnym sponsorem <clears throat> jest pani Grażyna. Pani Grażyna S. No i problem techniczny, problem techniczny, moi drodzy, ponieważ padła mi bateria w trakcie nagrywania, a ja tego nie zauważyłem, więc powtórzę raz jeszcze. Powtórzę, yy, że sponsorami dzisiejszego odcinka są pani Bożenka i pan Sławomir Stankiewicz, Aurora Borealis, Ola oraz Maciek, Ewuncia, pani Grażyna S. oraz Skoczek siedemdziesiąt osiem zero sześć. Serdecznie wam wszystkim, moi kochani, dziękuję. Dziękuję wszystkim V I P-om i promotorom. Dziękuję wszystkim, którzy tutaj znaleźliście się na tej tablicy u pana mecenasa, bo to właśnie dzięki wam mogę rozwijać ten kanał. To właśnie dzięki wam mogę kupować różne fajne rzeczy dla moich kurek i pokazywać to na tym kanale. A w tym odcinku, drodzy, to już wszystko. Ja serdecznie się z wami żegnam. Pozdrawiam jak zwykle serdecznie wszystkich widzów. Mówił do was Kazik. Idę teraz dawać w gazik. A my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.